Witam Was serdecznie w kolejnej części z otwierania taniej odzieży. W poprzednim odcinku otwieraliśmy 10 kg swetrów i byłam mega, mega zadowolona z tego, co tam było. Teraz otwieramy damski miks, także już patrzymy, co tu jest. Pierwsze mamy coś granatowego, Cotton Traders 24, czyli coś większego. Klasyczny sweterek z takim tutaj golfikiem. Ok, nie jest zmechacony, klasyczny, podejrzewam, że bawełna. Teraz ciężko się dokopać do tych rzeczy. Dobra, coś, co na pewno niestety odpada. Nawet nie ma metki, jeśli chodzi o ciuch. Tutaj ma coś w środku. New Look, 38. <clears throat> Jeśli chodzi o skład, 50 cotton, 50 modal. Ok. Ale to już jest takie bardzo, bardzo stare. Takie tutaj zwężane. Tutaj ma jakąś taką gumeczkę, jakby falbankę. No niestety to już jest raczej takie przestarzałe, więc to raczej idzie do odpadów. Kolejna rzecz, polóweczka różowa z SK Morris. Patrzę, czy nie jest brudna. Zmechacona jest delikatnie. Nie ma metki w środku, więc nie wiem. Aha, tu ma meteczkę. Ok. Tu mam meteczkę. 50 poliester, 50 bawełna. Taka różowa polóweczka. Coś w tym stylu. Taka naprawdę klasyczna, bardzo ładny kolor. Mamy tutaj coś zielonego. Boho. 36. Wygląda na większą. Jest to taka pistacjowa bluzka dłuższa w prążek. Ładna, naprawdę ładna, taka zielonkawa. Na pewno poliester, bo z takiego bardziej siateczkowego materiału. Lecimy dalej. H&M Mama, emeczka. Ok, to jest taka klasyczna bluzeczka w paski. Z boku tutaj ma taki ściągacz, chyba na brzuszek, żeby po prostu się rozszerzała w tym miejscu. Mega klasyczna, ładna, niezniszczona. Lecimy dalej. Kolejna rzecz w paski, tutaj mi się rzuciła w oczy. Next Petit, 14. Kolejna klasyczna bluzeczka w paski. Bawełna, myślę.
Lecimy dalej. Coś różowego znowu, coś większego. Mamy papaję M-kę. No, nie jest to M-ka, to będzie jakieś 50, 52, 96 wiskoza. Mocno zmechacona do wyczyszczenia golarką. Taka bluzka nietoperz. Mocno właśnie już naciągnięta. MK może ze względu na to, że te rękawki tutaj mają taki ściągacz i one się mocno nie naciągają. Ale będę musiała przymierzyć to na sobie, bo bluzka jest mega szeroka, więc myślę, że na MC nie będzie po prostu wyglądać korzystnie. Kolejna bluzka tu, 44, różowa. Tutaj ma tylko taki pasek żółty. Taki baby pink. Naprawdę taki, naprawdę ładny, taki pastelowy. Wydaje mi się, że wiskoza. Nie, 50 bawełna, 45 modal, 5 elastan, więc nadal przyjemne w dotyku. Dużo różu, o dziwo, ale wyciągnę coś czarnego, coś grubszego. O, nie chciało współpracować, ale poszło. River Island SK. Jak ty działasz? Czy to jest sukienka? Czekajcie, zerknę sobie. Wydaje mi się, że to może być sukienka. Tutaj ma taki złoty guzik na rękawie. Bo jest to dłuższe, więc to nie może być bluzka. No ciekawa jestem, co to jest. Wydaje mi się, że sukienka z takiej dresowego materiału. Kolejna rzecz. A jakoś to nie chce dzisiaj ze mną współpracować. Jest to ze starej epoki, ale mega modne w dzisiejszych czasach. To jest firma Tu, 22. Jest to taki golfik w takie paski, ale powiem Wam, że on jest w sumie w modzie teraz. Dużo osób widzę w takich paskach. Prążkowane. Ładne. Nie wiem, czy ja sobie tego nie zostawię. Coś niebieskiego. 100% bawełna S na M, made in Italy. I to jest coś takiego ala sweterek. Tylko ta góra jest taka tutaj na okrągło. Z takim tutaj kołnierzem. No nie wiem. Mega przyjemny materiał, bawełna, tak jak mówiłam. Lecimy dalej. Coś granatowego. Strasznie się kurzy z tego worka. Jak ty działasz? Ok. Casual Collection 42. To mamy taką koszulę z sweterkiem. Myślę, że już nie modne, ale na jakiś sposób urocze. Dalej. Kilka lat temu jeszcze to było modne, teraz to już niestety nie. Gerry Weber. Niemodne, ale chyba rzucę to babci. 40.
Jakieś polskie. Nie wiem, 4446, coś w tym stylu. To jest taka bluzeczka w kwiatuszki. No myślę, że moja babcia by taką chciała. Przyjemny materiał. Nawet gdybym miała wychodzić po domu, to myślę, że jej się sprawdzi. Next 20. Kręci mnie już w nosie. Next 20. Szary sweterek z takim ażurowym różami. Coś w tym stylu. Ładny, cieniutki, przyjemny w dotyku. Coś granatowego. Next 12. To jest chyba t-shirt, to też jest bardzo takie stare. Taki jakby sweterkowy bezrękawnik. Coś w tym stylu. No nie wiem. Nie wiem, co mam o tym myśleć w ogóle. Ciekawa jestem, jak to leży na ciele. Okej. O Jezu, mamy pierwsze spodnie. Okej, F i F. Rozmiar 8, 36. Nie widzę materiału, ale to są takie szalone spodnie, takie, tylko one będą prześwitywać, przynajmniej widzę, że z tyłu. Mają kieszonki. Tu są w sumie zapinane na guzik, na rozporek, a plus jeszcze mają sznureczki. Ładnie wyglądają, tylko tak jak mówię, będą prześwitywać niestety. Pierwszy raz tu są jakieś inne rzeczy niż takie basicowe rzeczy, w sensie jakieś koszulki. Papaja 42. Jakie to jest ładne, żałuję, że to nie jest na mnie niestety, bo ja bym chętnie chodziła. Koszula nie jest typowo biała, ona jest taka bardziej kość słoniowa, taka brudna biel. Z khaki sweterkiem i kończy się koszulą. Jezu, naprawdę ładne. Tylko jakoś tak dziwnie skrojona. To jest taki crop top jakby, króciutki, dłuższy rękaw, taka bardziej bluza, tylko tutaj z tym dekoltem coś jest nie tak, bo to powinno być w środku, a to wychodzi i zastanawiam się, czy też wychodzi tak przy noszeniu, czy po prostu to się ładnie ułoży. Kolejna H&M eleczka. To jest taki topik neonowo-różowy. Jedyny minus, że rękawki, że szelki nie są regulowane. 70 rajon, 30 nylon. Znowu mamy rajon, a ja nadal nie wiem, co to jest. Zaraz będę googlować i się wyedukuję, bo mega przyjemne w dotyku. Kropki, o Boże, kocham kropki, ale to jest S36, Blooming Marvelous.
To jest bluzeczka w kropki, z której jeszcze wychodzi kolejna bluzeczka. Skomplikowane, ale tak jest. Mega przyjemny materiał. No, spoko. Nawet ładna. Nie jest w ogóle zniszczona, zmechacona, nic. Kolejna rzecz, taka bardziej szara. Z Boohoo 36. Zwykły, klasyczny t-shirt, szary, z tutaj białymi lampasami. I to będzie jakaś wiskoza, bo jest mega przyjemna w dotyku. Kolejna rzecz, myślę, że to będzie z jakiejś takiej starszej epoki Yours. Duży rozmiar na bank. Aha, metka jest ucięta, to będzie na pewno bawełna. W takim kolorze. No i rozmiar ogromny. Takie jakby ptaszki. Urocze, ale wydaje mi się, że takie no nie do końca. W moim stylu na przykład. Moda at George. Rozmiar szybciutko nie sprawdzimy, bo ma metkę wyciętą. To jest takie bolerko sweterkowe. Tutaj z cekinami. Ok. Nawet przyjemny, przyjemny materiał. Niestety nie ma metki z rozmiarem. Mamy Jigsaw MK. Klasyczna taka bluzka, też będzie z mega przyjemnego materiału, khaki. I ona jest taka... Ten materiał nie jest taki gładki. Fajnie wygląda. Ładna. Taka typowa podstawowa. Coś znowu w paski Hops XLK. Coś w tym stylu. Znowu klasyk, tylko te paski ma takie mocno nieregularne. Tu ma większe, tu ma takie mniej szersze. Dalej. Mamy znowu koszulkę z George'a. W poprzednim była chyba taka sama. Zwykły, klasyczny basic z okrągłym dekoltem. Dobra. Coś zielonego, większego albo jakiegoś zagmatwanego. 44 East. Ok, i to jest taki cardigan. On jest taki zielony. I tu jest krótszy, ale to się ciągnie, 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 że z przodu jest taki mega długi. No, podejrzewam, że nie wygląda to zbyt korzystnie na ciele. Tak mi się wydaje. Ale okej, mamy George'a z bardzo szerokim dekoltem. Rozmiar 42 w takim pomarańczu. I ten dekolt jest taki okrągły, ale naprawdę głęboki, szeroki. Klasyczna bluzeczka.
Kolejną rzeczą z wyciętymi metkami w takim rudo-rdzawym kolorze z Peacocksa 36. I to jest taki t-shirt i tutaj ma te rękawki takie, o, jakieś takie tutaj z aplikacją z tej strony i z tej. Reszta bluzki jest naprawdę klasyczna. Dalej, coś fioletowego. Klasyk Essential Collection 100% Pure Cotton. Taka fioletowa bluzka, bardzo ładny kolor, klasyczna. Następna rzecz. Atmosphere 36. I to mamy taki golfik w takie ładne jesienne kwiatuszki. Bardzo ładny. Naprawdę ładnie wygląda. Dalej. Coś bardziej kolorowego. Z FIF, czyli ze starego Tesco 22, czyli 50. Ok. I to jest taka tunika kwiatuszkowa. Podejrzewam, że ten pasek powinien być z tyłu wiązany, tak mi się wydaje. Rękawek taki zakończony ściągaczem. Taka starodawna, ale ładna. Coś granatowego. Ale mieliśmy pierwsze spodnie, już jest jakiś progres, bym powiedziała. Tigi 14 na 16. Taka granatowa bluzeczka z taką tutaj aplikacją. Dalej, ładny kolorek niebieski. 22 100. Naprawdę duża. Dekolt V. Klasyczna bluzeczka z taką koronką na rękawku. Ciekawe, jak będzie leżeć, ale kolor jest przepiękny. Taki zielono-niebieski, ciemny, przepiękny. Okej, coś z bardzo starej epoki. 32 na 34 jeszcze z metką. Okej. Mega dziwne. A to jest błękitne. Ma poduszeczki z taką tutaj aplikacją. No takie z bardzo starej epoki, bym powiedziała. Lecimy dalej. O, znowu wyciągam coś <laughs> niebieskiego. Z Primarka LK. Taka klasyczna, błękitna bluzka, naprawdę ładna. Wydaje mi się, że wiskoza. I się aż upewnię.
Nie, 100% bawełna, a ciekawe, bo w dotyku jest taka wiskozowa. Ale jest bawełniana, także okej. Sukienka z MK z H&M-u, szara. I to będzie taka sukienka ze ściągaczem. Naprawdę spoko. Nawet nie jest zmechacona nigdzie, co jest dość ciekawe. Widzę już dno w tym worku, także nie jest źle. New Look. Dziecięce 152 na 158. Taka żółta bluzeczka z takim dekoltem. Nie wiem, czy to nie będzie taka mała S-ka nawet, albo XS-ka. No ale na metce jest dziecięce. Primark L-ka. Okej, mega przyjemny materiał. Aż sprawdzę. Bo znowu obstawiam wiskozę, a to pewnie znowu będzie bawełna. No tak, 95 bawełna. Okej, czyli dzisiaj ja coś Was kłamię. I to jest taki t-shirt w paski. Naprawdę ładny, no i przyjemny. Bawełna. Okej, coś różowego. Znowu dużo różu. Przyda się na te październikowe wieczory. Wszystkie metki ma wycięte. Nie znam ani marki, ani rozmiaru. Klasyczny różowy t-shircik. Ok, coś teraz bardziej w jesienne kolory. Monsoon 42. I to jest coś takiego z taką tutaj aplikacją, szerokim dekoltem. Taka bluzeczka. Nie wiem, czy mi się podoba. Ciężko mi jest określić. Następna rzecz. Czarna z George'a. Większy rozmiar. 46. 95 wiskoza. No tak myślałam. A czekajcie, bo muszę się upewnić. Nie. Myślałam, że jest do karmienia, ale nie jest. Ona jest po prostu taka czarna, z taką aplikacją koszulową tutaj do połowy. I myślałam, że wiecie, jak się podniesie, to jest dostęp do biustonosza, natomiast nie. Ona jest całkiem zabudowana aż po dekolt. Taka mocno lejąca. Podoba mi się. Aż jestem ciekawa, czy sobie jej nie zostawię, jak ją przymierzę. Sweterek z Yours. A rozmiarek. Taki już widzę, że używany. 22 na 24, 100% akryl. Do ogarnięcia golarką. Taki w paski. Powiem Wam, że podoba mi się, aż jestem ciekawa, jak będę w nim wyglądać, bo rozmiar jest mój. Kolejna rzecz, papaja 12.
To jest taka bluzeczka miętowa na ramionczkach. Niestety nie są regulowane, z falbankami. Mega przyjemny materiał, przepiękny kolor. Następnie... O, już kończymy. Trzy ostatnie rzeczy. Mamy tak, 20 The Regular. Klasyczny granatowy t-shirt z krótkim rękawkiem. Mark & Spencer. Dekolt V. Naprawdę fajna. Taka bardzo podstawowa. Kolejną rzeczą, już przedostatnią, mamy Wiela. Ładna. Nie mój rozmiar, to będzie coś małego. Emeczka. 100% bawełna. I to jest niby takie starodawne, czarna koszulka z taką aplikacją ażurkową w kwiatki. Niby starodawna, ale naprawdę ładna. I ostatnia rzecz na dzisiaj to będzie New Collection. To jest czarna bluzka z tutaj takimi kółkami i z taką wstążeczką. Mega fajnie to wygląda. Nie mam pojęcia, jaki to jest rozmiar, obstawiam jakieś 44, ale spróbuję przymierzyć i zobaczymy. I to by było na tyle. Dajcie znać, co myślicie i czy chcecie zobaczyć więcej. Jeśli mnie nie obserwujecie, zachęcam do złożenia subskrypcji, żeby być po prostu na bieżąco z filmikami. Ja nagrywam głównie haule, mierzymy w dużych rozmiarach, także jeśli macie ochotę, to zachęcam, żeby jednak zasubskrybować kanał. Dziękuję pięknie za uwagę, miłego dnia Wam życzę.